Cześć.
Cześć.
Ostatnio mówiliśmy o Mahomecie, ale mam jeszcze pytania. Teoria, teoria. Brzmi pięknie, ale prawdziwy świat jest bezwzględny. Miecze, nienawiść, lincz. Ten doskonały profil, którego bronisz, roztrzaskaliby na kawałki w mgnieniu oka. Porozmawiajmy o faktach. Co tu naprawdę zrobili mu jego wrogowie? Napoleon zmarł jako nikt na wygnaniu. Hitler popełnił samobójstwo w swoim bunkrze. Nawet najwięksi przywódcy załamują się pod presją. Jak przetrwał twój prorok?
Dziękuję za pytanie. Właśnie dotknąłem wasz najtrudniejszego punktu. To nie była zwykła opozycja polityczna. To punkt piąty, wrogość, czyli systematyczna i śmiertelna przyjaźń. Wieloletnia kampania oszczerstw i plan zamachu według najstarszych zapisów odpowiadających o jego życie, on i jego zwolennicy byli całkowicie izolowani przez 3 lata. Z nim nie rozmawiał, nie handlował, nie zawierał małżeństw. To był plan rzucenia społeczności na kolana za pomocą głodu. Przywódcy miasta zorganizowali zbiorowy spisek morderczy, w którym miał wziąć udział wojownik z każdego plemienia, aby zabić go we śnie. W innym miejscu, do którego udał się po pomoc, podburzony lud by go ukamienował. Mówił się, że w wyniku tego ataku jego stopy krwawiły tak mocno, że nie był w stanie iść.
Zgoda, to straszne wydarzenia, ale czy to nie jest los każdego wielkiego rewolucjonisty w historii? Czy rzucasz wyzwanie władcy? Jeśli rzucasz wyzwanie władzy, płacisz za to cenę. Che Guevara został rozstrzelany, Martin Luther King zastrzelony. To nie dowodzi, że jego sprawa jest boska, ukazuje jedynie, jak niebezpiecznego zadania się podjął. Gdzie leży różnica?
Różnica leży w wielowarstwowości presji i absolutnej konsekwencji pod tą presją. To prowadzi nas do szóstego punktu przesłania przeciwstawiającej się czasowi. On nie walczył tylko z wrogami swojej epoki. Swoim przesłaniem i postawą moralną zdał również egzamin przed nami, czyli krytycznymi umysłami w XXI wieku, czyli teraz. System, który przyniósł, był otwarty na kwestionowanie w każdej epoce.
Chwileczkę. Ktoś, kto próbuje przetrwać w cieniu mieczy, będzie myślał o krytykach tysiące lat później? To brzmi jak szaleństwo. Co mówi nam współczesna psychologia? Nikt pod wpływem traumy i stresu związanego ze śmiercią nie jest w stanie wykazać absolutnej konsekwencji. Churchill w najczarniejszych dniach zmagał się z depresją. Napoleon w swojej ostatniej bitwie popełniał błędy strategiczne. Panika, wahanie, sprzeczność. To są ludzkie reakcje. Czy to, co opowiadasz, jest realistyczne?
To nie szaleństwo, lecz najwyższy poziom autentyczności, ponieważ oszust myśli tylko o tym, jak przetrwać dzisiaj, ale ten, kto jest nosicielem prawdy, wie, że jego dzieciństwo będzie osądzone przez wszystkie czasy. I to prowadzi nas do ostatniego i najważniejszego rodzaju presji. Punkt siódmy. Presja filozoficzna. Był pod presją nie tylko miecz, ale także najgłębszych pytań filozoficznych w kwestiach takich jak jak powstał wszechświat, jak jest sens życia po śmierci. Przez 23 lata nawet w najtrudniejszych chwilach nie udzielił ani jednej odpowiedzi, która byłaby sprzeczna z inną.
Niemożliwe. Ktoś, kto odczuwa strach przed śmiercią, nie może być tak opanowany. Musiał gdzieś popełnić błąd, zająknąć się, wycofać. A jak wiarygodne są źródła tego, co opowiadasz? Czy to nie mogą być po prostu stronnicze legendy spisane przez tych, którzy w niego wierzyli? Co mówią bezstronne zapisy?
Doskonałe pytanie. To właśnie czyni go wyjątkowym. Cechy charakteru, o których wspominałem, są niemal identyczne nie tylko w zapisach jego przyjaciół, ale także w kronikach wrogów, którzy go nienawidzili. I jeszcze są zapisy pewny siebie, nigdy się nie wahał, nieustraszony, nawet w obliczu największego zagrożenia, spokojny, opanowanym nawet w najbardziej chaotycznym momencie. Uczciwy, nawet jego wrogowie nazywali go godnym zaufaniem. Po arabsku al-Amin, konsekwentny, to co powiedział na początku, mówił i na końcu. Dostojny, poważny, ale nigdy arogancki. A teraz połączmy to wszystko w całość. Wewnątrz ciężar najgłębszych pytań filozoficznych, a na zewnątrz oszczerstwa, izolacja i groźba śmierci. A reakcja na to wszystko niemal nadludzki spokój i niezachwianie. Konsekwencja. Historia i psychologia mówią nam, oszust lub osoba niezrównoważona psychicznie nie sprostałaby temu równaniu. Jeśli to nie jest oszustwo i nie jest to choroba psychiczna, to jaka logiczna opcja mogłaby tłumaczyć ten niezwykły obraz? Jaka jest wasza teoria? Podzielcie się nią z nami w komentarzach. Dziękuję bardzo. Do widzenia.